W necie jest mnóstwo filmów, jak się składa zaciski, ale do jasnej cholery nie ma nigdzie, jak się składa te dziwaczne, to są druciki, prawda? Te druciki, te suwaki, te jarzma takie, nie ma tego w necie, więc nie wiem czy dobrze, ale sami sobie to nagramy. Rozgry- mam nadzieję, że rozgryzłem, jak się to, jak się to składa, a jak nie, no to będzie śmiesznie. Jak będzie, jak będzie coś złe, nie tak, to mam nadzieję, że w komentarzach nas popoprawiacie, a my do tego czasu nie rozwalimy auta. Dobra, to trzeba to dziadostwo wcisnąć tędy w środek, tam, w te dziurki, tutaj. I to z tej strony, z tej, bo jak patrzyłem, to z tej się nie da za bardzo, więc z tej musi być. Ja sobie pomagam takimi cumbinerkami. No i niestety to jest taka robota, której no nie da się zrobić bez nieposzorowania tego w chuj, więc takie ładne malowidła jak my tu zrobiliśmy, no to szkoda, bo szkoda, ale no nie, nie złoży tego inaczej. I widzę, że no na tym drugim jarzmie się to o wiele łatwiej robiło, bo było skierowane w stronę człowieka, a nie gdzieś tam w kosmos. No, prawie. Oś kurwa. No to nie będzie takie proste, jak myślałem. No. Udało się wepchnąć, teraz to tylko dopchnąć, żeby wskoczyło w te otworki. A, i, i, i chuj. I siedzi. Tą drugą też pokażę. Siedzi. I to dociska oto dziadostwo. To dziadostwo tak sobie siedzi. Tu jeszcze wchodzi yy, zacisk. Jak się to złoży dalej, to wam to pokażę. Może jednak da się z drugiej strony, tak żeby to było lepiej widać. O, ten łatwiej wszedł. Tędy jest wygodniej. No, wchodź tam, kurwa. A, siedzi. Kurwa, i całe malowanie w pizdu. Teraz ta, to cudactwo. Czego to się tak pogięło? To cudactwo. I to, wydaje mi się, że dociska klocek tutaj na miejscu, żeby on nie wyskakiwał. I to się zakłada tylko po prostu tutaj za te śrubokręt. Złapie się za tą większą linię, do tego drucika większego. I to tak se ma, powinno tak se siedzieć, ale widzę, że lata luźno, to trzeba mu delikatnie pomóc, żeby nie był luźny. O, tego też można.
O, będzie pan zadowolony. Warsztat a co? Warsztat a co? To jest u Stasia, a u Maćka jest popelina. No i ten tak samo, tylko że z drugiej strony. Też go gnoja w to samo, w to miejsce, myk. Kurwa. O, i teraz z drugiej bańki, o, i siedzi. No i tak to na moje oko powinno wyglądać. Czy dobrze to jest, czy źle to jest, nie mam bladego pojęcia. Pewnie te yy, druciki są już powyginane, porozginane, ale trudno. I ogólnie rzecz biorąc, klocki są, tak jak widać, prawie nowe. Mały przebieg. Niemiec płakał, jak sprzedawał. I właśnie w, i wsadziłem te, rurki, te druciki oczywiście na odwrót. Bo ten dzióbek nie powinien być w stronę środka, bo tam jest kurwa tarcza. Tak, porysuj to jeszcze, majster, kurwa. Jak ja nie lubię się śpieszyć. Weź tam, kurwa. No, o, siedzi. Teraz drugi. Te, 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 te trochę tutaj lepiej pasują, bo w, te, w poprzednim, w, w drugim zacisku to wszystko było luźne jak... No nie, no nie powiem gdzie, bo to nie wulgarne będzie. Ale było strasznie luźno. O. No tu jest, jest wręcz aż za ciasno. O, i tak to... O, i teraz jest dobrze. Tak to ma być. Chłopcy i dziewczęta, teraz żeby się nie walnąć, to będzie o tak. To będzie o tak. Nie wiem, ile mamy światła słonecznego, czy resztę, bo resztę się już robi na samochodzie. Czy resztę robić na samochodzie, czy tutaj dla... Może jak tu mamy warunki testowe, to tu to pokażemy. Bierzemy zacisk, se, taki o zacisk. I tak, yy, on powinien być z tej strony. Bo tu jest tak, tak, to jest tył, to będzie tu tył. Bierzemy to tak i se wsadzamy se o, wsadzamy se to o tu, o. I góra nam też trochę tam poprawić trzeba. O, góra nam też wchodzi. I teraz po przesmarowaniu tych cusiów, tych yy, jeździków, powinno się je wsadzać o w ten, spo-, o, w ten sposób. Może wejdzie, może nie. Zobaczymy. Tak, tak mówi księga. O, weszło. Może nawet to było widać na kamerze. Tak. I teraz bierzemy tego jeździka. I teraz będzie delikatnie ciężko, bo to już się wszystko Tam od dołu napięło i te sprężynki dociskają te cusie. Więc zrobimy to nieładnie, czyli wepchniemy sobie tego śrubowkręta. I teraz to tak jakoś ładnie zrobimy, że może nam z tej czy z tam. O, tak sobie możemy podłożyć. O. I, i delikatnie, delikatnie, nie, nie chuja. O, o, teraz weszło. Widzicie? Siedzi. I można to bardzo delikatnie, bardzo delikatnie wpukać na miejsce. O, tak troszeczkę. I teraz, żeby nam to nie wyskoczyło, bierzemy takie plomby. Jeb jedną. No tu nam jeszcze wystaje, nie wystaje, to trzeba jeszcze troszeczkę pomóc. A za dobrze. Jeb drugą. No. I na dole analogicznie nam się te plombka jedna uciekła, to będzie zastępstwo. I tak się składa te cholerne druciki w zacisku w, w Bendixie, w starym systemie w Polonezie. Pewnie w Kancie tak samo. No ciężko chodzi, bo jest na nienasmarowane i na, i na sucho. Jest nienasmarowane. Ale tak to powinno wyglądać wedle mnie. Czyli Maćka gdzieś tam wyjętego z warsztatu w piwnicy. Bo nie wiem, ja to pierwszy raz w życiu robię. Jak się rozchromoli w czasie jazdy, to damy znać. A jak macie jakieś uwagi, to poprawcie to w komentarzach. Dzięki. A i jeszcze serdeczne dzięki i pozdrowienie dla użytkownika forum, który pojawi się tutaj na ekranie teraz, bo multum wiedzy, fajnej wiedzy, jak to wszystko opukiwać, jakimi młoteczkami i tak dalej. Dzięki i bierzemy się dalej.